Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie w pierwszych wrażeniach i recenzji. Będę dziś testował perfumy marki Lattafa, różne arabskie klony lub nie klony, zobaczymy, tego jeszcze nie wiem. Perfumy raczej tanie, w granicach stu złotych, no mniej więcej, no około, plus minus tam kilkadziesiąt złotych pewnie, ale jest to zazwyczaj koło setki. Perfumy damskie tym razem. Rzadko na moim kanale się pojawiają damskie perfumy, ale czasami warto coś odmiennego, odmiennego przetestować, nie? A, jeszcze z takich ważnych informacji będę rozdawał wszystkie próbki, które dzisiaj przetestowałem. E, będzie giveaway, rozdanie. Jak wziąć udział w tym giveawayu, w rozdaniu, dowiecie się w trakcie filmu, żebyście oglądali. To, to się dowiecie gdzieś tam w środku, może, może, może nie, może bardziej na początku. Nieważne, zobaczycie. Zanim jednak zacznę testy, chciałbym dodać, że materiał powstał przy współpracy z marką Magrami kropka p l, ze sklepem Magrami kropka p l. Jest to sklep z odlewkami i możecie sobie tam kupić odlewki te, które dzisiaj będę testował, jak i różne, różne inne. Wydaje mi się, że jest to dobra opcja, żeby coś przetestować i nie wtopić pieniędzy we flakon kupiony w ciemno. Więc rzućcie okiem i polecam przez link w moim opisie. Dlaczego? Bo, bo wtedy dostaję prowizję od waszego zakupu. I to też oznacza, że moja współpraca ze sklepem Magrami działa, więc yy, będzie wtedy więcej takich materiałów. No, ro- rozumiecie, o co chodzi, nie? W każdym razie już nie przedłużam, chwytam za pierwszą losową próbkę. Fakhar Femme. Mm, białokwiatowy, jaśminowy, taki kremowy, em, bardzo przyjemny w ogóle. Mm, bardzo przyjemny akord jaśminowy, też taki z takimi nutami winogronowymi, jakby jakiś napój. No, takie nuty winogronowe też są spotykane między innymi w akordach jaśminowych, za to jest odpowiedzialnych kilka molekuł, one pachną, e, znaczy bardziej jak aromat winogronowy, coś co kojarzymy właśnie z aromatem winogronowym, ewentualnie winogrona, ale nie takie ze sklepu, takie słodkie, bezsmakowe winogrona, tylko jakieś takie inne, dziksze odmiany może. No fajna taka kwaskowatość owocowa tutaj, tutaj jest, ale zapach ogólnie raczej słodki. Słodki, waniliowy, deserowy, piżmowy, czysty, ale dużo, no, głównie te białe kwiaty, nie? Właśnie taki kremowy, balsamowy, kosmetyczny jaśmin, może tuberoza, bo wchodzi to też w takie klimaty troszkę jakby, hmm, troszkę gumy balonowej, takie nieco bananowe. Kurczę, bardzo, bardzo przyjemny, bardzo, bardzo ładny białokwiatowiec. Naprawdę przyzwoitej jakości w tym, w tym otwarciu. Pachnie to ogólnie jak coś, coś mainstreamowego, nie? W sensie jakieś takie mainstreamowe pachnidło. Trudno mi powiedzieć jakie, bo ja w, w damskich perfumach aż tak nie siedzę, ale no fajne, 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 bardzo słodkie. To trzeba mieć na uwadze, trzeba lubić słodziaki, ale no fajne, fajne. Nuty. Fakhar Rose to się nazywa na Fragrantice i nut jest dużo, a użytkownicy Fragrantiki najbardziej wskazują na tuberozę, gardenię, jaśmin, Nuty owocowe, wanilie, lilie. No ogólnie dużo, dużo kwiatków, dużo kwiatków i porównywany do L'Interdit od Givenchy i trochę My Way od Armaniego. No ja nie jestem zaznajomiony z tymi perfumami jakoś dokładnie, więc nie wiem. Natomiast no, kwiatowa bomba. Bardzo ładna, czysta, nieco mydlana. Podoba mi się. Kolejny. Opulent Musk. Drzewno ambrowy, e, etylomaltol, jakieś takie molekuły, koszm- etylomaltol pachnie e, jak wata cukrowa, jak palony cukier, ogólnie tak bardzo cukrowo, słodko, jakieś nuty takie metaliczne, drzewno ambrowe, takie słone, gryzące, e, nieco szafranowe może. Pachnie to jak Baccarat Rouge, tylko taki tani Baccarat Rouge. Bardzo nieprzyjemny zapach, bardzo drażniący. Boże, ogrom molekuł drzewnoambrowych. No po prostu tak drażni mój nos ten zapach, że zaraz pójdę go zmyć, bo zaburzy to wszystko, ca całe wąchanie już, już czuję. E, no nie. Znaczy to pachnie jak Baccarat Rouge, natomiast Baccarat Rouge zrobiony po taniości i... Z... Oh. W sensie Baccarat Rouge jest zrobiony po taniości, bo są bardzo tanie w produkcji perfumy, więc... No po prostu jest to nawalone molekuł drzewnoambrowych, że to było jeszcze mocniejsze, jeszcze bardziej takie, wiecie, jeszcze mocniej projektujące i... No nie. Okej, dobrze, że nie zmyłem, posiedział z dwie minuty na skórze i dalej czuć te molekuły drzewnoambrowe, czuć ten etylomaltol, jakieś nuty właśnie metaliczno-szafranowe, natomiast hmm, zaczynam tu wyczuwać taką bliskowschodnią nutę żywicy agarowej, udu, a, taką nieco przybrudzoną, taką nieco animalistyczną, taką typową bliskowschodnią e, agarową nutkę. Trochę ciepła kwiatowego, troszkę taki mydlany, też taki kremowy, kosmetyczny, jakby jaśminowy. Głównie jednak ten etylomaltol i molekuły drzewnoambrowe, ale jednak coś tu zaczyna się dziać. Dobra, to otwarcie było koszmarne, naprawdę koszmarne, ale no... No nic, zobaczymy. Zobaczymy, jak się rozwinie na skórze. Zobaczę nuty. Piżmo, szafran, cytryna, białe kwiaty, jaśmin, cedr, żywice, bursztyn i e, jodła balsamiczna. O, tak. Kolejny Sakeena. Hmm. Okej, nie przypomina mi niczego, co znam. To na pewno na plus. Ciekawy, mm, owocowy, yy, słodki, trochę jak taka rozpuszczalna guma, jak taka mamba, nie wiem, hmm, malinowa chyba najbardziej. Taka mleczna, malinowa, ale też yy, niepozbawiona takiej kwaśności, takiej zieleni, troszkę trawiasta, taka yy, żywa malinowa nuta. Ale też, też trochę takiego syropku malinowego. Dużo nut mlecznych zdecydowanie. Takich mlecznych, waniliowych, troszkę jakby plażowych, takich e, słonecznych, Nieco słonych, właśnie morskich, ale jest to czysto, czysto morski klimat, nie żaden taki fizjologiczno-naturalistyczno-morski, jakiś z wodorostami, glonami, absolutnie nie. Po prostu taka, taka skóra spalona słońcem. No, ciekawy. Bardzo, bardzo ciekawy. Jestem ciekawy, czego jest klonem, o ile w ogóle czegoś. Nuty. Według Fragrantici jest to marakuja, nuty ozonowe, mandarynka, malina, róża, kwiat pomarańczy, sól morska, tofi, praliny, wanilia i piżmo, porównywany do Stricina od Vicanto. Nie znam tych perfum, absolutnie ich nie znam. Markę znam oczywiście, ale no tych perfum nigdy nie miałem okazji wąchać, także no nie, nie wiem, na ile są podobne i czy w ogóle, ale no ciekawe, bardzo ciekawe, oryginalne. Oryginalne, no pomijając, że jest to prawdopodobnie jakiś klon, ale no, <laughs> no nie pachną jak wszystko inne, e, nie pachną mainstreamowo też. Ciekawe, bardzo ciekawe. Kolejny Mazaaji albo Mazai, nieważne, e, macie nazwę w opisie w razie czego. Uff, uderzyła mnie paczula, e, taka czekoladowa paczula, trochę w stylu Amenowym, e, bardziej angelowym, no dobra, angelowym. Taka no, no kobieca paczula, e, taka czekoladowa, e, słodka, ale też nieco piwniczna, nieco taka wilgotna, pleśniowa, nieco ziołowa, drzewna. Jakaś wanilia, nuty owocowe. Mam wrażenie, że czuję tu e, neroli, właśnie takie nuty nieco m, dające takiego nieco kolońskiego vibe'u, troszkę jakby ziołowe, ziołowe, cytrusowe, a też e, kwiatowe. E, no, no to pachnie trochę neroli. Głównie jest ta paczula, nie? Paczula, wanilia, e, jakaś czekolada, ale też, też takie, takie odświeżające nuty kwiatowe. Bardzo fajne, fajnie to tu gra. No nic, nic chyba nie mam więcej do powiedzenia. No fajne, musujące, takie nuty właśnie cytrusowe, takie e, jakiś napój gazowany. Kurczę, fajne nuty. Według Fragrantic jest to kwiat pomarańczy, mandarynka, róża, jaśmin, wanilia, paczula, e, drewno sandałowe oraz bursztyn. Porównywany do Elie Saab Le Parfum Royal. Nie mam pojęcia, cóż to jest. A same perfumy bardzo fajne, zdecydowanie paczulowe. Taki czystszy, mydlany, świeższy Angel. Em, tak mi się to kojarzy. Bardzo fajny, bardzo fajny. E, dalej. Qimmah, damski Qimmah. Męskiego chyba testowałem w tej serii, tak mi tak coś kojarzę tą nazwę. A, no nic. A zanim zacznę wąchać, info o rozdaniu, o giveawayu. Żeby wziąć udział w rozdaniu tych perfum, napiszcie komentarz, który zawiera słowo alpaki. To musi być dokładnie to słowo. Nie może być alpaka, alpaką, bla, bla, bla. Musi to być alpaki, bo będę korzystał z takiego programu, który wyszukuje komentarze z tym słowem i spośród nich wylosuję jeden komentarz szczęśliwca bądź szczęśliwczyni, <laughs> której, do którego powędruje zestaw próbek.
A ja zabieram się za wąchanie Qimmah. To pachnie jak Good Girl od Caroliny Herrery. Te perfumy akurat znam. Taka szpilka, flakon w kształcie szpilki, jak ktoś nie kojarzy, ale pewnie większość, większość osób kojarzy. Waniliowy, tonkowy, deserowy, białokwiatowy. I jaśmin w towarzystwie no, nut deserowych, takich czekoladowych, kakaowych, tonkowych, waniliowych. No, ja lubię ten zapach. Wiem, że jest sporo fanów i fanek tego zapachu. To, to tyle, to tyle. E, Nie, nie wiem, jakie są, na pe- pewnie są jakieś różnice, jakby tak ręka w rękę przetestować, ale ja Good Girl aż tak dobrze nie znam, żeby to z pamięci teraz walić. Natomiast czuć od razu, czego, czego ma to być klon. Sprawdzę nuty na Fragrantice. Migdał, kawa, tonka, tuberoza, jaśmin, wanilia, kakao, drewno sandałowe, porównywany do Good Girl od Caroliny Herrery. Zero zaskoczenia, przyjemny, fajny, przynajmniej w otwarciu, zobaczymy, jak się rozwinie oczywiście. No i nic, a ja chwytam za kolejną odlewkę. Yara. Ojej, przemiły zapach. Bardzo mi się podoba, bardzo, bardzo uroczy. A, ha, taki niewinny, milusi zapaszek, ale <laughs> śliczny, pudrowy, piżmowy, czysty, owocowy, kwiatowy, ale on jest taka bardzo miła, taka ciepła, otulająca, piżmowo-pudrowa nuta tutaj jest. Hmm. I to nie jest nuta fiołkowa, wydaje mi się, bo pudrowość często jest uzyskiwana przez jonony i wtedy to pachnie tak fiołkowo i rysowo, no pudrowo, nie? Ale to jest, to jest taka inna pudrowość, taka, kurczę, taka, taki może jakiś olejek do ciała, taki, ale taki bardziej dla dzieci, tak, tak mi się kojarzy, tak, tak niewinnie, milutko. W tle troszkę takich nut jakby też pudrowo-marcepanowych, migdałowych, może tonka, może heliotrop. Jak pudrowo, to może bardziej, bardziej ten heliotrop jednak. Owoce w stylu troszkę, troszkę jakaś malina, ale kurczę, mm, no nie powiedziałbym do końca, co to, co to jest. Taka, taka pulpa owocowa, z takich owoców różowych. No nic, dobra, nuty sprawdzę, bo już nic więcej chyba tu nie wymyślę. Bardzo przyjemny, słodki, pudrowy, piżmowy zapach. Nuty według Fragrantyki to orchidea, heliotrop, tangeryna, trop, owoce tropikalne, akord jadalny, e, wanilia, piżmo i drewno sandałowe, porównywane do, do niczego tak konkretnie. Tu Pepe Jeans London, e, L M Perfumes Sensual Orchid. Nic, co, co jakoś tak myślę jest, jest bardziej znane. Także bardzo, bardzo fajnie. No przemiły, przemiły zapach. E, przedostatnie pachnidło. Shahd.
Kwiatowy, białokwiatowy, tutaj tuberoza mam wrażenie, jest charakterystyczny tuberozowy aromat, taki no białokwiatowy, troszkę gumobalonowy, troszkę bananowy, też taki nieco, nieco gryzący, nieco może, nieco taki fizjologiczny, ale no pudrowy, ciepły, ciasteczkowy, taki nieco jakby taki deserowo, tonkowo, ciasteczkowo-waniliowy w tle, ale no głównie białokwiatowy, ciepły, taki słoneczny, też taki plażowy. Mm. Tutaj idzie trochę w kierunku takich olejków do opalania, ale bardziej jednak głównie, głównie te białe kwiaty. Tutaj wydaje mi się, że jednak ta tuberoza, taka gumobalonowa, bananowa, ale fajne są te, fajne są te nuty, kurczę, takie ciasteczkowo-deserowe w tle. No nic, tyle chyba, tyle. Bardzo przyjemny zapach. Nuty to ilang ilang, frangipani, nuty słoneczne, tuberoza, piżmo, bursztyn, cedr i wanilia, porównywany do jakiegoś Narciso. Narciso Eau de Parfum Ambre, Guerlain Terracotta. Nie znam chyba żadnych z tych perfum. W każdym razie przyjemne. I ostatni. Yara, Yara Tous. Klasyczna Yara była, bardzo mi się podobała, więc może Tous też. Owocowy, białokwiatowy ponownie. Mm, tu mam wrażenie tak tropikalnie mm, to pachnie. Troszkę banan, ale banan to też charakterystyczna nuta dla białych kwiatów, których tutaj jest dużo. Ale też takie, takie nuty bardziej idące w stronę takiego pomarańczowych owoców. Mango, papaja, em, marakuja. No ogólnie taki tropikalny klimat. Mleczny, zdecydowanie mleczny, taki kokosowy może. Em, ale nie, no bardziej, bardziej niż taki kokos per se, no to, to jednak taki, taki mleczny, laktonowy klimat to ma. Takie białe kwiaty i owoce tropikalne w jakimś mleku waniliowym, o może, może coś takiego. Ale bardzo słodki, bardzo, bardzo, bardzo słodki. Także to dla wielbicieli i wielbicielek słodyczy zdecydowanie. Ale bardzo przyjemny. E, dobra, nuty. Mango, kokos, marakuja, jaśmin, heliotrop, kwiat pomarańczy, wanilia, piżmo i kaszmiran, porównywany do e, Paco Rabanne Fame, do Muglera Alien Goddess. E, no dobra, tyle ode mnie. No, wydaje mi się, że ciekawiej niż w męskich, e, męskich propozycjach od Lattafy. No nic, zobaczymy jak się rozwiną. Wracam do Was za chwilę z podsumowaniem. No dobra, czas na podsumowanie, podsumowanie testów damskich perfum Lattafa pierwszy Fakhar. Fakhar jak pachniał, tak, tak pachnie. Tuberozowo, jaśminowo, waniliowo, nieco spicy, drzewnie, musująco. To utrzymuje się przez, przez ładnych parę godzin. W bazie pachnie bardzo przyjemnie, tak mlecznie, on się bardzo wygładza, ale No jest cały czas bardzo, no bardzo dobry jakościowo wręcz bym powiedział. Kurczę, tak jest naprawdę bardzo przyjemny, mleczny, kremowy, jaśminowy. Ten jaśmin nieco herbaciany, nieco owocowy, właśnie ma takie nutki właśnie takiego lżejszego jaśminu. Do tego jakby troszkę takiej czystszej e, nutki, mm, nieco kojarzącej się może z proszkiem do prania, takiego kwiatu pomarańczy, neroli. E, super, super, bardzo, bardzo, bardzo fajne pachnidło. Trwał na mnie z osiem godzin, projekcja, no taka przyzwoita, fajna. Super, zaskoczenie pozytywne. Opulent Musk kolejny. E, no nie, te perfumy zdecydowanie, zdecydowanie nie trafiły w me gusta. Były bardzo mocno drzewno-ambrowe, drażniące, dużo etylomaltolu właśnie wprowadzającego nut takiej waty cukrowej, palonego cukru. Do tego nuty udu, takiego nieco przybrudzonego arabskiego, bliskowschodniego udu i trochę białych kwiatów. I on tak pachniał praktycznie do końca, długie, długie godziny. Projektował raczej też wyraźniej. No, no absolutnie nie mój klimat. Pachnie to syntetycznie, drażniąco dla mojego nosa. Ja jestem, jestem na nie. Sakeena kolejna. Sakeena bardzo, bardzo fajne, fajne pachnidło. Białokwiatowe, mleczne, kremowe, e, kosmetyczne, takie balsamowe, gładkie. Do tego sporo nut owocowych, właśnie takich e, troszkę jakby malinowych, truskawkowych, chociaż chyba najbardziej jednak w stronę w stronę maliny e, to szło. Z czasem e, to serce robiło się coraz bardziej takie jeszcze, jeszcze bardziej kremowe, wręcz takie tłuste, maślane, do tego jakieś nuty jakby żółtych kwiatów, właśnie takie nieco może mydlane, nieco słoneczne, nieco plażowe. W bazie po prostu słodki, waniliowy, mleczny, cały czas właśnie taki bardzo kremowy, dobry jakościowo. Naprawdę udana, udana, udana rzecz, udany klon, udana inspiracja. Trwałość spora, po ośmiu do dziesięciu godzinach nadal był na mojej skórze całkiem mocno wyczuwalny. Projekcja raczej taka, no, taka lepsza, umiarkowana z plusikiem, może nie jest to żaden zabójca, ale naprawdę projektuje fajnie, odrywa się od skóry. Fajna rzecz. Mazaaji, Mazaaji, kolejny. To jest bardzo przyjemne pachnidło w stylu retro, paczulowe, różane, mydlane, czyste, jakieś nuty waniliowe, pudrowe w tle, o pudro, pudrowe już mówiłem, ale ogólnie w kontekście paczuli, ale no ten zapach ogólnie jest, jest pudrowy, taki, taki retro puder, retro paczula, retro róża, retro jakieś takie nuty może słodkie, miodowe. No raczej, raczej retro, retro klimat, ale więc nie dla każdego, ale ogólnie zapach jakościowo bardzo, bardzo fajny. Trwał na mnie z sześć do ośmiu godzin, projekcja raczej z tych takie, takie umiarkowane, umiarkowane może z minusikiem, no całkiem szybko, blisko mojej skóry osiadł, ale To nic, no to tak wydaje mi się, że, że całkiem, całkiem to tu, to tu grało. Właśnie do tej takiej eleganckiej, paczulowo-różanej kompozycji to, to pasowało. Qimmah. I Qimmah trochę nudne pachnidło, nie? Taki, taki tonkowy, drzewny, kokosowy, waniliowy, jakieś nuty kwiatowe, niezidentyfikowane bliżej. No, no, no tak. No w sensie no takie spożywcze, waniliowo-tonkowo-drzewne pachnidło z jakimiś kwiatowymi nutkami. No spoko, spoko, przyjemny. Jeśli chcecie good girla za niewielkie pieniądze, to myślę, że można, można rzucić nosem. Mnie nie zachwycił, ale, ale, ale okej. Trwałość też bardzo fajna, z osiem godzin na spokojnie. Projekcja całkiem, całkiem zauważalna. Fajna rzecz. Yara kolejny. Yara praktycznie jak pachniała, tak pachnie. Pudrowy, ciepły, owocowy, piżmowy zapach z nutami takimi nieco marcepanowo, pudrowo, pudrowymi właśnie od heliotropu prawdopodobnie. No, całość była taka milutka, niewinna, taka kurczę, naprawdę bardzo, bardzo uroczy, miły, miły zapach. Dodatkowo był bardzo, bardzo trwały, dziesięć dwanaście godzin na mojej skórze na spokojnie. Odrywał się od skóry całkiem wyraźnie, muszę przyznać. Spodziewałem się jednak, że będzie to raczej pachnidło z tych delikatniejszych, a ono naprawdę długo do nosa mi dolatywało całkiem, całkiem wyraźnie, także myślę, że parametrowo tu nie będzie na co narzekać. Kurczę, fajna, fajna rzecz, bardzo fajna. Shahd kolejny. Shahd był zdecydowanie tuberozowy. Tuberoza z takimi nutami nieco ziołowo-gorzko-zielonymi. Do tego nuty takie plażowe, kosmetyczne, kojarzące się z olejkiem do opalania, takie nieco może ozonowe, słoneczne, może nawet nieco mineralne. I tak on sobie trwał praktycznie do samego końca. Z osiem godzin trwałości, projekcja raczej taka, no, umiarkowana powiedzmy. Przyzwoite pachnidło. Bez szału, głównie jednak tuberozowe po prostu, takie stricte tuberozowe, ale jeśli lubicie tuberozę, to myślę, że można, można rzucić okiem. Ostatnie, Yara Tous. Yara Tous to taka tropikalna pulpa owocowa z, z dodatkiem wanilii, może nieco takiego nut, nut mleka kokosowego, taki kosmetyczny, balsamowy, tropikalny zapaszek i, i spoko, natomiast on e, po czasie na mojej skórze zamienił się w taką po prostu słodką, choć nie przesłodzoną, ale zdecydowanie wyraźnie słodką, mleczną, y, tropikalną pulpę i no, no taka, taki nudny ten zapach, nie? W sensie bardzo taki ulepny, taki no nieciekawy. Na mojej skórze, dla mojego nosa, no, no nie, nieciekawy, no po prostu. Natomiast jeśli lubicie takie klimaty tropikalno-mleczne, to myślę, że można, można rzucić nosem, nie? Drogo nie jest, także dużo do stracenia nie macie. A może wam się poszczęści i wygracie te odlewki, zostaniecie wylosowani w rozdaniu, kto wie. No dobra, nic, tyle ode mnie i muszę przyznać tak słowem zakończenia, że jestem bardzo pozytywnie zaskoczony i e, kurczę, naprawdę, naprawdę fajne pachnidła. Już któryś raz mam takie doświadczenie, że No te damskie perfumy jednak mam wrażenie, że nie wiem, są robione jakoś bardziej starannie, tak ciekawiej. Nie wiem, może, może kobiety są po prostu bardziej wymagającą klientelą, jeśli chodzi o, o perfumy, a mężczyzna wypsika się czymkolwiek. Wiem, że to stereotypizacja, ale no nie wiem, może, może jest takie rozumowanie jeszcze, bo, bo jednak jak testowałem te, wiecie, te arabskie e, zamienniki, klony, inspiracje e, Lattafa, to, to część była spoko, ale większość nie zrobiła na mnie jakiegoś ogromnego wrażenia, a te damskie, kurczę, naprawdę no to wrażenie całkiem robią, szczególnie jak za te pieniądze, bo większość tych flakonów możemy dostać poniżej stówki. No kurde, wow! Wow, bardzo, bardzo fajnie. I proszę mi nie zarzucać, że mówię tak tylko dlatego, że to jest materiał, który powstał przy współpracy z jakimś sklepem z odlewkami, z Magrami, do którego serdecznie zapraszam. Natomiast no, no nie, mojej opinii nie kupicie wysyłając mi odlewki do testów, <laughs> także to jest moja szczera opinia, bo takie zarzuty się pojawiały w ostatnim filmie, w którym testowałem te męskie kompozycje, które oceniłem gorzej, a i tak były jakieś głosy, że o, że materiał sponsorowany to na pewno, na pewno wcale tak nie myślisz o tych perfumach. Właśnie myślę. No i te damskie Lattafy są naprawdę, kurde, dobre. Naprawdę dobre. No nic, dobra, tyle. Jeśli znacie jakieś z tych perfum, jak zawsze zachęcam do zostawienia komentarza. Dzięki. Pa.